No ja to powiem, stary, na live, że no nie mogę cię wpuścić z kroplówką, no stary.
No, a ja chcę iść normalnie z kroplówką.
Stary, nie mogę, nie mogę.
Jestem gotowy na konfrontację takich rzeczy dzień przed walką. To jest nie fair.
Tak, ale ja...
Jak byłeś na wakacjach, to nie miałeś problemu.
No ale to ty chciałeś konfrontacji, ty wyciągnąłeś temat.
No ja kiedy ja chciałem konfrontacji?
No jak kiedy?
Słucham.
Na face to face.
Jak? No to czemu nie odbierałeś?
No, to już będzie konfrontacja.
Czemu nie odbierałeś telefonu?
No byłem na wakacjach, przecież się spotkamy twarzą w twarz jestem.
No i okej, powiedziałem, że nie ma problemu.
No to czemu uciekłeś teraz na konferencji?
Tylko 3 tygodnie, nigdzie nie uciekłem.
A co zrobiłeś?
Kto ustalił ze mną konfrontację?
Wszyscy, pogadamy zaraz, bo to bez sensu teraz marnować.
Wardęga, czy rozmawiałeś ze mną o jakiejś konfrontacji?
Wszyscy wiedzieli w Polsce, każdy wiedział, tylko nie ty.
Sylwek?
Znaczy,
Dobra, przegadamy!
Tak, wszyscy wiedzieli.
oni gadali, a my później dzwoniliśmy.
Tak, ale Sylwek, czy wiedziałeś coś o naszej konfrontacji?
Dobra.
Ale
Daj mi powiedzieć.
Ja chcę przegadać na live, stary, bo tak to
też gadaliśmy na
Okej, to
tracimy
konferencji.
tutaj nagrywamy.
materiał.
Ale Kacper, nikt ciebie nie zmusza teraz do tego, nie?
No jasne, tylko ja jestem za tym. Czy by słyszałeś coś o konfrontacji naszej?
No gadaliście też nawet na
Ty też
Ustaliłeś ze mną coś?
konferencji. Na konferencji gadaliście.
słyszałeś, gadałeś ze mną, też słyszałeś, chłopie. Dobra, przegadamy to w aferkowo, nie? Bo tak to szkoda czasu
Okej, no dobrze, to ja czekam, ja chcę
Ja nie mogę.
rozmów.
wchodzić.
Nie, on ma jutro walkę, ja bym nie robił
A nie możesz tego zasłonić czymś?
Nie, to ja na takie coś, no nie mogę takiego czegoś zrobić, bo
konfrontacji.
W ogóle przypał.
to jest...
Tak, wszyscy wiedzieli, wszyscy i ja ci się zgodziłem z tobą.
Wszyscy to wiedzieli. No tylko nie ty, tylko nie ty. No a nie?
Co ty gadasz? I Boxdel
A co mówiłeś?
Dobra, wiecie,
dzwonił?
Jeszcze ona ci powiedziała, że
Boxdel
Kacper ma jutro
uciekasz.
dzwonił i
A jeszcze...
walkę, ja bym
Wardęga?
O!
to olał, nie?
No to dobra, widzisz, bo
Tak, no,
Kacper ma jutro
on marnuje materiał, stary, on
dzwoniłeś?
walkę.
marnuje materiał.
Marnuję materiał, właśnie to pokazuje, jakim jesteś atencjuszem.
Nie, poczekaj. To jest Mieliśmy gadać po konferencji, miałeś jeszcze 4 dni do walki.
Że... Nie, z kim to ustaliłeś?
No wszyscy to gadali.
Z kim to ustaliłeś?
Ty mówiłeś przecież nawet na tym, na konferencji, że... Kiedy wiesz, że ja nie mogę, kiedy wiesz...
Czemu nie możesz?
Bo biznes.
Bo biznesy to przyjdź na WCA.
Doskonale wiesz. Na WCA nie, możemy się tutaj pizgać.
To przyjdź na WCA.
Chcesz po walce?
Nie, przyjdź na WCA.
Nie, po co?
Umówmy się na walkę.
Spotkajmy się poza salą.
Chodźcie, poczekaj. Czego zostałem nauczony?
Życia. I teraz zobacz, jak się zachowujesz od nowa.
No jak się zachowuję? To ty jak się zachowujesz?
Jak?
Możemy się bić na WCA.
Kiedykolwiek o tobie gadałem?
Możemy bić się na innej sali.
Kiedykolwiek o tobie gadałem?
Boxdel możemy ustalić gdzie indziej to.
Czy ja myślę, że jak
Tak,
Nie musimy się bić na gali.
Kacper ma jutro walkę, to powinniście dać sobie spokój, nie?
No tak. Co? Możemy się bić. Daj mi odpocząć po walce tydzień, dwa i chodź się bijemy.
No przecież ci powiedziałem. A to powiedziałem.
Nie będę się bił na ulicy, bijemy się, on może ustalić.
Tylko poszedłeś znowu i gadałeś, więc zadzwonili do mnie.
Powiedziałem, ile ci powiedziałem? Ile ci powiedziałem? Co tam powiedziałem?
Powiedziałeś na tyle, że WP na główną da moje zdjęcie, pisząc, że znany dziennikarz pobił zawodnika MMA. I to tylko przez to.
I to ci...
Nie, to ogólnie przez...
No okej, i to ci daj.
No nie, powiedziałeś o tym.
A ty się tutaj...
Ja powinienem się...
No dobrze, i ty nie uważasz.
Każdy na moim miejscu się pochwalił, a ja powiedziałem ci po męsku, sam...
Czyli co, źle zrobiłeś? Ty się pochwaliłeś?
Ja się pochwaliłem?
Czym się pochwalił? Czym ty chciałeś się pochwalić?
Powiedziałem, że... Słuchasz tego, co mówię?
No właśnie nie rozumiem, ty mówisz, że pochwalił.
To jeszcze raz, to posłuchaj. Powiedziałem, że każdy na moim miejscu by się pochwalił, gadałby o tym w internecie, że
No słucham. Czym? Czym by się pochwalił?
Ej, a nie możecie tego przegadać
usadził cię za takie idiotyczne zachowanie. Po czym nie
O czym ty mówisz
na afterze?
zrobiłem tego.
jakimś tym?
Po czym nie zrobiłem nic, a to po 2 latach gadasz o tym i jeszcze udajesz biednego, pokrzywdzonego.
Ty udajesz profesjonalnego dziennikarza, który reaguje na to, że ktoś do niego coś powie, z czego ja nie pamiętam, co do ciebie powiedziałem.
Ale poczekaj, co ma dzień... No. No. Poczekaj. A, no właśnie Że nie pamiętasz.
Ty sobie Wymyśliłeś.
Ja wymyśliłem.
I ty, Wojtek Gola też nie pamięta.
No to dobrze.
I tylko ty pamiętasz.
I ty nie pamiętasz, jak uciekłeś z afteru potem, i kto do ciebie podszedł, i kto ci mówił, co powiedziałem.
I tylko ty pamiętasz. Ja uciekałem z afteru. Kto?
No przestań, stary.
Na live'a, nie? I masz nagle pretensje.
Ale ja z nim rozmawiam jak...
Kacper no to nie miał, Kacper nawet chciał, no żeby Sylwester nagrał.
Bo odeszliśmy na bok, stary, a ty wchodzisz w tło.
A że tobie się nie podoba, bo ty byś chciał na live'ie przy 70 tysięcy tysiącach ludziach.
Nie, nie, chcę po prostu, żebyśmy to przegadali raz a porządnie, a nie, że ty nagrasz sobie 10 sekund, potem przyjdziesz kolejne 10 sekund, potem kolejne, stary.
No to, ale to tak samo, dla 10 sekund dla tego, 10 sekund dla 10 sekund dla tego.
Powycinane z kontekstu. No ale to nie jest całość,